Cześć. Po dłuższej przerwie wracamy do nagrań i dziś troszkę inaczej niż ostatnio, czyli nie odpalamy konsoli, nie odpalamy jakiejś starej gry, natomiast spróbujemy zbudować retrostację w oparciu o stary komputer. Dlaczego nie na przykład Raspberry Pi? Z wielu powodów. Pierwszy to taki, że komputer, który widzicie, Hewlett Packard sprzed pewnie dziesięciu lat, jest w tej chwili wart około stu złotych. Można go kupić w całkiem fajnym stanie, w całkiem dobrej konfiguracji, na pewno wystarczającej na to, żeby wykorzystać go jako retrostację. Druga sprawa, możliwość bardzo łatwa gromadzenia gier. W Raspberry Pi jesteśmy skazani na pendrive albo dyski podłączane U S B. Dyski nie są może drogie, natomiast no sam dysk przeznaczony tylko i wyłącznie pod retrostację to może troszkę czasami szkoda, a w komputerze za sto złotych mamy dysk dwieście pięćdziesiąt giga, który w zupełności wystarczy do zgromadzenia bardzo pokaźnej biblioteki. Dodatkowo P C daje możliwość skorzystania z dwóch rozwiązań. Albo możemy zainstalować na nim system dedykowany tylko i wyłącznie pod retro gaming, czyli jakąś odmianę frontendu, który, który został stworzony w oparciu na przykład o Linuxa, po to, żeby emulować na nim rozmaite systemy, ale daje też możliwość instalacji zwykłego Windowsa, a na nim rozwiązania typu Lunchbox, o którym na pewno jeszcze wspomnę za chwilę. Komputer dodatkowo w razie czego jesteśmy w stanie bardzo łatwo serwisować, w niektórych sytuacjach rozszerzyć o, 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 o dodatkowe możliwości, upgrade'ować, co nie jest raczej możliwe w wypadku Raspberry Pi. Ktoś mógłby powiedzieć, że czwarta edycja jest wystarczająco silna do tego, żeby emulować nowsze trochę platformy, takie jak PlayStation dwa i gry trzy D na niej. Natomiast ta, która jest w tym komputerze, nie ma takiej mocy przerobowej, owszem, to prawda. Natomiast gry retro, na których ja się skupiam z racji, z racji mojego zamiłowania do starych pozycji, to przede wszystkim gry z N E S-a, Super N E S-a, Segi Mega Drive, platform mobilnych P S P i Nintendo, a ta konfiguracja spokojnie wystarczy do emulacji tych pozycji. Komputer kosztował sto złotych. Tak naprawdę jeszcze go nawet nie uruchamiałem, przeleżał troszkę i czekał na lepszy czas. To, co jest w środku, też nie do końca jest mi znane, poza tym, że jest tam dysk dwieście pięćdziesiąt giga i cztery gigabajty ramu. Ja zdecydowałem się na jakąś edycję Linuxa, o tym za chwilę, ale dodatkowo chciałbym jeszcze wykonać parę, parę czynności na tym komputerze, a mianowicie chciałbym go troszkę zmodować wizualnie. To jest bardzo łatwe do uzyskania z racji tego, że na, na, na YouTubie czy na internecie można znaleźć bardzo dużo propozycji, w jaki sposób tego typu komputery można zmodować. Ja mówię oczywiście o modyfikacji wizualnej, głównie opartej o lakierowanie obudowy, tudzież być może jakieś podświetlenie, wymianę wentylatorów na cichsze. Tego jeszcze do końca nie wiem. To jest taki projekt, nad którym myślałem jakiś czas i dopiero zaczynam go robić. Za chwileczkę porozmawiamy trochę więcej o możliwościach e, oprogramowania i o tym, co tak naprawdę będzie na tym komputerze zainstalowane. Dobrze, sprawdźmy sobie zatem, co tak naprawdę kryje się wewnątrz Hewlett Packarda. To jest model Small Form Factor serii sześć tysięcy, czyli bardzo stary model. Na obudowie można znaleźć jeszcze nazwę Hewlett Packard Compaq, czyli jeszcze w tej fazie tranzycji, kiedy obydwie marki były obecne na rynku. Z zewnątrz widzę tylko, że jest najprawdopodobniej tylko odtwarzacz D V D bez możliwości nagrywania. W środku mamy jeden wolny slot P C I, jeden P C I Express, dwa małe sloty P C I na karty rozszerzeń. Można tutaj na przykład podłączyć dodatkowe sloty U S B albo gniazda na, na karty S D lub inne tego typu rozszerzenia. E, wszystko oczywiście tylko small form factor, czyli low profile, low profile'owe. Zasilacz zapewne około stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu watów, w zupełności wystarczający do podpięcia jakiejś starej karty, em, P C I Express. Natomiast, y, y, natomiast zapewne, e, nie wpłynie to na emulację, gdyż przy emulacji sporym obciążeniem jest to, co daje, e, co idzie na procesor. E, parę slotów U S B, parę, e, wyjść, e, na słuchawki i na, e, na, na mikrofon, czyli absolutny standard. Dysk trzy i pół calowy, dwieście pięćdziesiąt giga, e, za chwileczkę czegoś więcej się o nim dowiemy. Nie ma zainstalowanego żadnego systemu, więc spróbujemy podłączyć się do BIOSu i zobaczyć, cóż ten komputer skrywa w sobie coś więcej. No dobrze. Hewlett Packard seria sześć tysięcy Pro Small Form Factor. E, procesor to Dual Core serii E pięć czterysta, taktowany zegarem, e, dwie, dwa i siedem giga po szymie osiemset megahercowej. E, zainstalowane są w dwóch bankach dwie kości, e, dwugigowe, w sumie cztery gigabajty. Maksymalnie można było rozszerzyć tą konfigurację do szesnastu giga, o ile dobrze pamiętam. E, nośnik to dwieście pięćdziesiąt gigabajtów Hitachi. O ile się nie mylę, w tych komputerach standardowo były montowane dyski Western Digitala, natomiast no, to nie jest nic, y, strasznego, dysk SATA, więc można spokojnie podłączyć, y, wszystko, co w tej chwili jest dostępne na rynku tak naprawdę za grosze. Także, y, ja myślę, że zostanę przy tym dysku. Y, mam możliwość wymiany na pięćsetkę, natomiast dwieście pięćdziesiąt giga to jest coś, co w zupełności wystarczy pod emulację. Większość ROMów na stare konsole zmieściłoby się tutaj pewnie z pięć razy. Jeszcze sobie sprawdzimy, czy mamy podtrzymanie baterii. Mamy podtrzymanie baterii. Czas co prawda się nie do końca zgadza. Jest osiemnasta pięćdziesiąt jeden.
Dobrze. Tu jest wszystko w porządku. Ok. Sprawdźmy sobie jeszcze e, e, kolejność e, bootowania. C D ROM, U S B, dysk twardy. Uruchomimy, nie, najpierw uruchomimy U S B. Dlaczego? O tym za chwilę. Dobrze, wiemy już, co jest w środku. Jeśli chodzi o kartę graficzną, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest tutaj model Intel H D cztery tysiące pięćset, tak by wynikało z dokumentacji, którą już znalazłem gdzieś na internecie. Natomiast no, co będzie tak naprawdę, to się okaże za chwilę. Model cztery tysiące pięćset w zupełności wystarczy do e, wsparcia emulacji tych konsol, które bym chciał, włącznie, o ile się nie mylę, nawet z Makaronem, z Dreamcastem e, i nawet chyba z GameCube'em. Tak więc e, możliwości będzie sporo. No to lecimy z softem. Zerknijmy, co daje nam świat na nasze potrzeby, jeśli chcielibyśmy przygotować sobie retrosta- retrostację. Tak jak wspominałem na samym początku, alternatywą, która jest bardzo fajna dla użytkowników systemu Windows, kiedy już macie zainstalowany Windows, czyli tutaj jeszcze koszt systemu by nam doszedł, jest aplikacja, która się nazywa Launchbox. Ona występuje w dwóch wersjach. Jedna jest darmowa, w pełni funkcjonalna i naprawdę działająca świetnie. Druga to wersja płatna, gdzie możemy zapłacić dwadzieścia dolarów za rok i dziesięć za następny rok użytkowania, albo zapłacić pięćdziesiąt na raz i mieć lifetime wszystkie aktualizacje. Wersja Pro od darmowej różni się tym, że ma możliwość uruchamiania wielu skinów, różnych motywów, które możemy wykorzystać dla samej aplikacji, a dodatkowo ma możliwość odtwarzania filmików, które, które możemy automatycznie pobrać dla gier, które mamy wrzucone do biblioteki. Ja korzystam z wersji darmowej, która moim zdaniem wygląda świetnie. Tutaj mam zainstalowanych tylko kilka systemów. To jest coś, co zainstalowałem, żeby sprawdzić w ogóle, jak to wygląda.
Możemy bardzo łatwo przełączać się między nimi i oglądać, mm, e, oglądać te romy, które posiadamy. Oczywiście posiadanie romów nielegalnie jest bardzo naganne i należy posiadać tylko te, które mamy w oryginale gry. Ja mam tutaj zainstalowanych kilka naprawdę tylko demonstracyjnie. Chciałbym, żebyście po prostu zobaczyli, jak wygląda sama aplikacja. Mamy możliwość instalowania, dorzucania ROMów albo emulatorów rozmaitych platform. To, co jest bardzo fajne, to to, że podczas dodawania ROMów, biblioteki z ROMami, mamy możliwość, a wręcz obowiązek zainstalowania emulatora i dla bardzo wielu platform Launchbox podpowiada nam, jaki emulator bardzo dobrze współpracuje z Launchboxem. Wystarczy kliknąć na proponowany link, ściągnąć aplikację, wskazać podczas dodawania biblioteki zainstalowany bądź wgrany emulator i całą resztę system dokona za nas. Romy są dodawane do biblioteki, a następnie mamy możliwość również automatycznego ściągnięcia etykiet, czy pudełek, czy, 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 czy grafik dla każdej z gier. Dodatkowo mamy możliwość pobrania podstawowych informacji dla, dla, dla ściągniętych, dla posiadanych ROMów, włącznie z grafikami. To nie jest dostępne w każdej pozycji, natomiast jako takie jak najbardziej działa. Teraz wystarczyłoby dwa razy kliknąć na grę i ona powinna się uruchomić nam w trybie emulacyjnym. Zobaczmy, jak to zadziała u mnie. No, nie działa u mnie, ale z bardzo prostej przyczyny. Ja w tej chwili uruchamiam system przez Grabera, przez AverMedię i wtedy mam jakiś problem z wieloma ekranami, ale to nic. No, w każdym razie widzicie, jak to wygląda, widzicie, w jaki sposób to można używać. Jest to naprawdę bardzo wygodna i bardzo fajna platforma. Można wykorzystywać bardzo, bardzo wiele systemów do emulacji. Działa to bardzo sprawnie, no uwierzcie mi na słowo, na pewno jeśli chodzi o Launchboxa przygotuję osobny materiał po to, żeby pokazać Wam, jak on działa. Bardzo polecam dla użytkowników Windowsów. Mamy oczywiście wiele innych frontendów, które możemy wykorzystać.
Na przykład RetroPie'a. Linki oczywiście do wszystkiego tego, co Wam pokazuję, zamieszczę w, w materiale. Natomiast to, co jest, to, co jest ważne, to to, że wiele z tych systemów można zainstalować na wielu platformach. RetroPie był dla mnie jednym z takich pierwszych systemów, bardzo dobrze się sprawdził przy, przy prostych emulacjach. Nie do końca podobała mi się konfiguracja na przykład kontrolerów, ale, ale, ale to się już na pewno zmieniło razem z wersją. Kolejna alternatywa to recalbox, który no, wygląda bardzo podobnie jak, jak RetroPie. Ma, nawet nie wiem, czy one nie mają jakichś wspólnych źródeł, gdyż te systemy po uruchomieniu wyglądają bardzo, bardzo do siebie podobnie. Mamy możliwość uruchomienia znowu wielu platform, mamy znowu możliwość zainstalowania systemu również na wielu platformach, także na, na P C. Emulation Station, kolejna alternatywa, kolejny emulator, który wygląda, kolejny, kolejny frontend, który wygląda bardzo podobnie jak, jak poprzednicy, dający te same możliwości. Wszystko w jednym miejscu, wszystko wygląda bardzo podobnie. Ja zdecydowałem się na dystrybucję Linuxa Batocera, która no, w zasadzie jest tym samym, co, co każda z poprzedniczek, które, które Wam powiedziałem. Natomiast miałem możliwość i gorąco Wam też polecam prześledzenia tego na YouTubie, obejrzenia wielu materiałów dotyczących Botacery, bardzo, do, bardzo solidnie, bardzo fajnie przygotowanych. Ja również taki materiał przygotuję, w jaki sposób przygotować Botacerę dla, Batocerę dla, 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 dla uruchomienia na komputerze. Także, także to jest to, co ja wykorzystam. Uruchomię sobie ściąganie mm, obrazu dysku po to, żeby za chwileczkę móc Wam pokazać, jak, jak, jak w innym już materiale, w jaki sposób przygotować pendrive'a, a następnie sam komputer do użytkowania z Batocerą. Jako ciekawostkę chciałem Wam też pokazać coś, co się nazywa Pandora's Box i co jest bardzo popularnym ostatnio rozwiązaniem dla tych, którzy albo chcieliby kupić taki zestaw, jak tu widzicie, czyli taki bardzo fajny, podwójny, podwójną platformę z dwoma padami arcade które możemy podłączyć do telewizora i odpalić no tutaj dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwie gry lub wersję taką pudełkową. Część z nich można podłączyć bezpośrednio do pada i do, do telewizora, natomiast część z nich nie do końca ma to w sposób prosty do osiągnięcia, za to jest dedykowane do systemów arcade'owych. Jeżeli chcielibyście zbudować własną platformę w oparciu właśnie o takiego boksa, to można to zrobić. Natomiast trzeba się liczyć z paroma rzeczami. Po pierwsze, Pandora's Boxy występują w wielu wersjach. Warto się rozeznać, czym te wersje się od siebie różnią. Wersja czwarta, piąta, szósta i później dla odmiany dziewiąta i dziewiąta D. Zazwyczaj to jest niestety tak, że jest mniej w każdej następnej wersji. Wersja piąta posiadała dziewięćset sześćdziesiąt gier, o ile się nie mylę. Wersja szósta było już tych gier więcej i dawała możliwość dodawania nowych gier. Wersja dziewiąta i dziewiąta D opcji dodawania gier nie miała, gier miała jeszcze więcej, natomiast no nie były to bardzo, bardzo fajne rozwiązania, gdyż posiadały wiele ograniczeń. Warto zapoznać się przy chęci zakupu z dokładnym opisem boksa, który byście wybrali, bo na przykład może się okazać, że bardzo dużo portów U S B oznacza tylko tyle, że są one nieaktywne, albo aktywny jest jeden, albo ten jeden jest używany tylko do save'ów. Rozmaite, rozmaite one mają w sobie zagadki. Także Pandora's Box jest niby fajny, ale ma też sporo haczyków. No i oczywiście sam fakt, dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwie gry. Czytałem wiele komentarzy, z których wynika, że niestety te gry się albo powtarzają, albo są w wersjach, które no, różnią się od siebie niewiele. Tak więc, tak więc słabo, słabo jest z tą, z tą ilością gier. Dodatkowo nie mają te gry, nie mają Pandora Boxy niektóre możliwości przeszukiwania tych gier i chęć znalezienia gry tysiąc trzysetnej z dwóch tysięcy dwustu może skutecznie zająć tyle czasu, że może się odechcieć już grać w tą grę. Także, także Pandora's Box jest jakąś tam alternatywą, jeżeli chcielibyśmy przygotować sobie w oparciu o nią automacik arcade'owy. Fajny pomysł, natomiast no, ja zdecydowałem się na Linuxa Batocerę i na dystrybucję przygotowaną dla sześćdziesięcioczterobitowej platformy.
Dlaczego sześćdziesięcioczterobitowej? Batocera ma przy sześćdziesięciu czterech bitach na, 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 na architekturze x osiemdziesiąt sześć zgodność emulacyjną z praktycznie każdą platformą. To łatwo sobie zobaczyć na tym wykresiku. Tak więc, tak więc to są, to są, to jest wersja, którą naturalnie wydaje się, że warto wybrać. Istnieją wersje na oczywiście inne platformy, natomiast no, tutaj skupimy się na tym, a nie innym wynalazku. Jeśli chodzi o ten materiał, to już wszystko. Traktujmy to jako takiego kick-offa projektu. W dalszych materiałach, jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Przygotuję prezentację samego komputera, co z nim zrobię, co planuję, a następnie zainstalujemy na nim system i będziemy dodawać romy. Zapraszam, zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia wkrótce.